Jako młodzian myślałem, że wolność finansowa jest nie do osiągnięcia dla zwykłych śmiertelników. Ale już tak nie myślę. Moja teza jest taka, że żyjemy w najlepszych czasach, żeby zarobić na tyle dużo, żeby nie musieć już więcej pracować. Nie twierdzę, że to łatwe. Nie twierdzę, że to ścieżka dla każdego. Ale chciałbym dzisiaj przedstawić Wam schemat, którym myślę, że da się osiągnąć nasz cel. Pięć kroków, cztery pierwsze yy, takie zdroworozsądkowe sądzę, a piąty troszeczkę bardziej kontrowersyjny, więc zostawiam na koniec. Moi drodzy, ten film to zbiór moich przemyśleń i notatek z okresu około półtora roku ostatniego, oparty na szeregu książek, na Patreonie wrzucę listę, podcastach, szczególnie tym Founders, bardzo polecam, oraz doświadczeniach własnych z mojego jak na razie trzydziestosiedmioletniego życia. Jeśli jakieś luki w tym systemie myślenia widzicie, to chętnie przyjmę w komentarzach, szczególnie od osób, które taką wolność finansową osiągnęły. Dobrze, nie będę poruszał tematu pracy na etacie, ponieważ tutaj sprawa jest stosunkowo prosta, po prostu trzeba na tyle dużo zarabiać i na tyle dużo odkładać, żeby taką wolność uzyskać, a skupimy się na takim nowoczesnym podejściu w tym wydaniu, że dopiero od niedawna technologia zwykłym śmiertelnikom takie opcje udostępniła. Dobra, krok pierwszy, zdefiniujmy sobie tą naszą wolność finansową. Będzie to po prostu posiadanie czegoś, co zarabia na ciebie nawet gdy śpisz, albo zarobienie tylu pieniędzy, że już ci do końca życia starczy. Można też to traktować jako spektrum. Jakieś nasze poboczne przedsięwzięcie może nam się dokładać do finansów i zwalniać nam czas i energię. Może uda nam się jednym strzałem zarobić na kilkuletnią podróż dookoła świata. Może cały wachlarz pomniejszych projektów kiedyś się zsumuje i da nam wytchnienie od pracy. Dobrze, zaczynajmy. Podpunkt pierwszy to dźwignia. Dźwignia to mechanizm, który stosunkowo niewielki wkład zamienia w nieproporcjonalnie duże rezultaty. I my, zwykli śmiertelnicy, mamy szczęście żyć w niesamowitych czasach, w których panuje prawdziwa obfitość takich dźwigni. Spójrzcie, mamy bezprecedensowy dostęp do wiedzy dzięki internetowi. Możemy nauczyć się praktycznie wszystkiego, nie wychodząc z domu. Ja na przykład chcąc nauczyć się robić gry komputerowe, jeszcze tego samego dnia odpaliłem sobie tutorial o działaniu silnika właśnie do tworzenia gier i przez następne kilka tygodni stworzyłem takie dwa etapy. Nigdy wcześniej nie robiąc czegoś takiego.
Nie mówiąc o tym, że mamy, które pomoże nam indywidualnie, gdy gdzieś się zacinamy.
A I.
Mamy bezprecedensowe możliwości docierania do widowni. Zastanówcie się, jakie koszty musielibyśmy ponieść trzydzieści lat temu, żeby dotrzeć do pięciu tysięcy ludzi. A ja se wrzucam jakieś durne wideo na TikToka i w jeden dzień mam taką widownię. Dla nas oczywiście będzie ważniejsze zbudowanie prawdziwej, powracającej widowni, ale nasze czasy zdemokratyzowały ten proces. Każdy może, tworząc swoje treści, bez pośredników odnaleźć swoją publikę. Dalej, żyjemy w bezprecedensowym, cyfrowym świecie, który opiera się na cyfrowym języku. Jeśli poznamy ten język, czyli kodowanie, otwiera się przed nami cały nowy świat, w którym możemy bezkosztowo tworzyć przydatne rzeczy. Nie mówiąc już o tym, że mamy, które niesamowicie przyspiesza proces nauki, a właściwie nawet potrafić będzie kodować za nas.
A I.
Mamy bezprecedensowe możliwości fabrykowania i dystrybucji produktów. Na przykład dzięki takim aplikacjom jak Shopify mogłem w ciągu jednego dnia sprzedać wszystkie sto notatników, które wyprodukowałem sobie z zajawki, bo po prostu lubię takie rzeczy i było to niesłychanie technicznie proste, mimo że nigdy wcześniej nie miałem styczności z takimi procesami. Nie mówiąc już o które jak coś nam pomoże.
A I.
Język angielski jest też dźwignią, która przełamuje nam barierę językową w komunikacji z połową świata. W połączeniu z internetem dziś jesteśmy w stanie działać globalnie, a nie tylko lokalnie. A jak coś, to wam pomoże z tłumaczeniem.
A I.
Jakby się cofnąć w czasie i opowiedzieć tamtejszym, jaką moc sprawczą ma zwykły śmiertelnik dziś, to oni by padli tam. Dobrze, są też inne rodzaje dźwigni, jak na przykład zatrudnianie ludzi albo inwestowanie kapitałem, ale my, zwykli śmiertelnicy, szukamy dźwigni, które charakteryzują się jedną rzeczą. Mają asymetrię ryzyka. Czyli innymi słowy szukamy dźwigni, gdzie nawet będąc gołym i wesołym mamy szansę spróbować. Ryzykując tylko naszym czasem, może jakimś niewielkim wkładem własnym. I teraz naszą główną misją jest sprowadzić na ten świat coś przydatnego, jakąś usługę, biznes, produkt, który ma możliwość rosnąć nieliniowo w stosunku do włożonego wysiłku, czyli właśnie na zasadzie dźwigni. Kilka przykładów: możesz sprzedawać ciuszki na targu, albo założyć sklep online, możesz prowadzić wycieczki ornitologiczne, albo stworzyć przewodnik. Możesz robić korepetycje z matematyki versus nagrać matematyczny masterclass. Możesz przygrywać muzykę do sesji D and D lub wypuścić apkę z dźwiękami na różne scenariusze. Rozumiecie, o co chodzi. Wkładając tyle samo wysiłku, tworzymy sobie potencjał mnożenia rezultatów. Nie jest łatwe wymyśleć coś takiego, nie jest łatwe wyegzekwowanie tego. Konkurencja jest duża do wszystkich oczywistych rzeczy, dlatego musimy przejść do kroku drugiego. Podpunkt drugi: bycie najlepszym na świecie.
Słuchajcie, najważniejszą rzeczą przy tworzeniu tego naszego czegoś jest to, żeby było przydatne. I my ludzie mamy jedną konkretną miarę przydatności od zarania dziejów. Jeśli uważamy coś za przydatne, jesteśmy skorzy coś za to oddać. I w naszych czasach nie musimy oddawać komuś jaj albo szyć butów, bo mamy po to pieniądz. Jest takie fajne motto, trochę przerysowane, ale idea się zgadza. Jeśli musisz coś sprzedawać, znaczy, że nie działa twój marketing. Jeśli musisz robić marketing, znaczy, że twój produkt, usługa są nieprzydatne. Czyli mówiąc najprościej, jeśli coś jest dla kogoś przydatne, to nie musisz mu tego wciskać, sam to wybierze. Oczywiście w jakiś sposób trzeba nas znaleźć, więc marketing jest potrzebny, ale to tylko takie powiedzonko, żeby idea została z nami. Dobrze, czyli jeśli znamy już warunek wstępny, czyli przydatność, przejdźmy do bycia najlepszym na świecie. Nie musimy być najlepsi na świecie świecie, ale musimy być najlepsi na świecie w głowach naszych klientów. Najlepsi w ich świecie. W przeciwnym razie wybiorą konkurencję. Jak to zrobić? Albo jesteśmy jedyni dostępni, albo jesteśmy rzeczywiście najlepsi z konkurencji, albo jesteśmy tak inni, że wymykamy się jakiejkolwiek rywalizacji. Dobrze, jedyni dostępni, najprawdopodobniej wynaleźliście jakąś nową technologię, albo stworzyliście jakąś aplikację, o której nigdy wcześniej nikt nie pomyślał, albo y, robicie coś tak rzadkiego, że w waszym regionie jest to praktycznie niedostępne, tylko wy to robicie, albo w jakiś jeszcze inny sposób, na przykład w danym kraju przez sytuację geopolityczną, przez barierę językową jesteście jedyni dostępni. Można dwoić i troić, wiemy o co chodzi. Najlepsi z konkurencji. No to tutaj wiadomo, jak się łeb w łeb spotkamy z naszym konkurentem, to wygrywamy i mamy dwa czynniki. Jakość i cenę. Możemy być stricte najlepsi jakościowo, ale możemy być też najlepsi na świecie w jakimś limicie cenowym, którego nasz klient nie chce przekroczyć. Albo jesteśmy tak inni, że wymykamy się rywalizacji, czyli mamy konkurencję, ale klient na nas patrzy nie tylko przez pryzmat przydatności, ale również na jakimś głębszym poziomie. Może to być jakaś oryginalność, autentyczność, jakaś sympatia, filozofia życia, artystyczna jakaś taka zgodność, cokolwiek, co sprawia, że nie tylko przydatność ma znaczenie, ale to połączenie międzyludzkie. Dążenie do bycia najlepszym na świecie ma też nieoczekiwane dodatkowe plusy. Jak pisał Tim Ferriss, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi na świecie jest przekonanych, że nie są zdolni do osiągnięcia wielkich rzeczy, więc mierzą w przeciętne. Poziom konkurencji jest więc największy przy przeciętnych, realistycznych celach, co paradoksalnie czyni je najbardziej czasochłonnymi i energochłonnymi.
Żeby stać się pionierem, albo czempionem, albo indywiduum, a najlepiej wszystkimi naraz, potrzebne nam będą odpowiednio specyficzna wiedza, pracowitość i autentyczność. Jak rozwinąć w sobie te cechy? Przejdźmy do punktu trzeciego. Podpunkt trzeci. Cierpliwość i motywacja. Żeby być pionierem, musimy posiąść specyficzną wiedzę w jakimś temacie, tak żeby eksplorować jego rubieże. Żeby być czempionem, musimy poświęcić najwięcej czasu i energii naszemu produktowi, usłudze, tak żeby wypłynąć na top. Żeby być indywiduum, musimy przestać myśleć tak jak wszyscy, wykształcić w sobie odwagę do podążania własną ścieżką, wieść na tyle oryginalne życie, żebyśmy sami byli oryginalni. Jest taki koncept wymyślony przez Setha Godina, który nazwał The Dip. Na jednej osi mamy osiągnięte rezultaty, na drugiej włożony wysiłek. Kiedy zaczynamy jakieś przedsięwzięcia, zaczynamy się czegoś uczyć, cokolwiek, na początku poznajemy te najprostsze rzeczy i w miarę szybko mamy wymierne rezultaty. Ale potem, żeby stać się coraz lepszymi, wchodzimy w coraz trudniejsze zagadnienia i tempo uzyskiwania rezultatów spada. Tu musimy poświęcić miesiąc, żeby coś zrozumieć, tam musimy poświęcić dwa miesiące, żeby coś doszlifować, wkładamy ogrom wysiłku, a rezultaty mierne. Prawdziwe owoce zbieramy, kiedy przejdziemy ten dołek, w końcu będziemy umieć i wiedzieć na tyle dużo, żeby zacząć osiągać prawdziwe rezultaty. Ten dołek to właśnie The Dip i gdyby go nie było, to wszyscy byśmy byli najlepsi na świecie. Im większy dołek w naszej dziedzinie, tym mniejszą konkurencję będziemy mieli po jego drugiej stronie. Dołek stoi na straży specyficznej wiedzy, jest miernikiem włożonej pracy i wyróżnia nas z tłumu. I teraz szczęśliwi ci, którzy w młodości przez przypadek znaleźli taki dołek, który ich wciągnął i już są po drugiej stronie, i odważni i godni podziwu ci, którzy dziś się w taki dołek z premedytacją rzucają. Bo wiecie, to jest naprawdę ciężkie przejść przez te lata uczenia się, praktyki, żeby być na tyle dobrym w przyszłości, żeby wyjść z tym do ludzi, z jakimś produktem, usługą, żeby no nie było wstydu. Dobra, najłatwiej na moim przypadku, czyli filmowania, bo tutaj ten dołek jest taki mega wyraźny, tak? Łatwo sobie zrobić film z wakacji, fajny, fajny, ale potem, żeby przejść ten dołek i dojść do klientów, wiecie, robienia reklam i tak dalej, no to trzeba nauczyć się tylu rzeczy po drodze, że mi to zajęło pewnie z siedem dziesięć lat, żeby naprawdę móc z tego już normalnie żyć. W międzyczasie jeszcze sobie prowadziłem YouTube'a, cały czas prowadzę, ale pierwsze pięć lat tego YouTube'a to tak naprawdę ten kanał chyba nie miał nawet dziesięć tysięcy subskrypcji.
Nic z niego nie zarabiałem. I dopiero teraz zaczyna troszeczkę w zasadzie dźwigni się skalować, ale też to idzie już szybciej. Bo widzicie, ten nasz wykres wydaje się, że na początku działa przeciwko nam. Przez lata musimy walczyć z przeciwnościami losu, wkładając dużo wysiłku, a osiągając mierne rezultaty. Potrzeba naprawdę dużo motywacji, żeby przez ten dołek przejść. I jeśli jesteśmy pewni, że w danej dziedzinie albo w danym momencie życia tego dołka nie przejdziemy, to lepiej zrezygnować na samym początku. Przynajmniej zrobimy to świadomie i nie zmarnujemy mnóstwa czasu. Najgorzej oczywiście zrezygnować tuż przed momentem, kiedy rezultaty zaczynają rosnąć. I z reguły te rezultaty się potem ładnie potęgują. Z kilku w miarę oczywistych powodów. Po pierwsze, tak jak wspominaliśmy, dzięki dołkowi odstawiamy znaczną część konkurencji. Wszystkich, którzy tego dołka nie przeszli. Tym samym nasze życie zyskuje jakiś rodzaj oryginalności. To z reguły zmagania i wysiłek wykształcają w nas charakter. Dalej, ludzie doceniają włożony wysiłek, dlatego nadal na ścianę wybierają obraz namalowany przez człowieka, a nie wygenerowany przez A I. Co jeszcze? Osoby, które w swoich dziedzinach przeszły swój dołek, od razu poznają się na osobach, które też taki dołek przeszły. Dużo łatwiej o współpracę, dużo łatwiej o zaufanie, bo już mniej więcej wiemy, jakiej kategorii to jest człowiek i ma już jakieś portfolio do pokazania. I moi drodzy, dochodzimy do tematu motywacji, która moim skromnym zdaniem musi być wewnętrzna. Musimy lubić to, co robimy, tak żeby przechodzenie tego dołka sprawiało nam radość z dwóch powodów. Po pierwsze, w miarę oczywiste, będzie nam łatwiej przejść ten dołek i jednocześnie będziemy lepsi w tym, co robimy, od osób, które przeszły ten dołek, nie lubiąc tego, ponieważ będzie nam po prostu to przychodziło łatwiej. A po drugie, musimy wziąć pod uwagę to, że tutaj nie ma gwarancji sukcesu. Słuchajcie, wolność finansowa jest czymś ekstraordynaryjnym. Nie wiem, jaki procent osób, które za nią podąża, yy, odnosi sukces, ale domyślam się, że jest to mniej niż pięćdziesiąt procent. Dlatego moim zdaniem warto na tej ścieżce czuć radość, lubić to robić, żeby nawet jak nam się nie uda, to spędzić życie w sposób, w jaki nam pasuje. Przynajmniej ja tak do tego podchodzę. Zapraszam do obejrzenia mojego filmu o pasji i pracy tu na kanale. Praktycznie zawsze tworząc te nasze dźwignie biznesowe, produktowe, usługowe, Mamy dużo narzędzi, żeby zmniejszyć to ryzyko do minimum, ale i tak zawsze ryzykujemy energią i czasem, których też mamy w życiu skończoną ilość. I do tego ryzyka możemy podejść dwojako, albo możemy po prostu być na etacie, mieć stałą pracę i po godzinach tworzyć to naszą dźwignię, albo wchodzimy w to all in. Oczywiście wersja all in ma większy potencjał bycia skutecznym w krótszym okresie czasu, ale jest też dużo bardziej stresująca. Dotychczas najdłuższy okres czasu, jaki spędziłem na jednym projekcie, to gdy tworzyliśmy nasz kurs filmowy. Każdy z naszej piątki włożył wtedy dziewięć miesięcy w tworzenie lekcji i przygotowywanie materiałów, dziewięć miesięcy życia z oszczędności i z jakichś pojedynczych zleceń, które udało się gdzieś wcisnąć. Piątka dzieci mogłaby się w tym czasie urodzić. I wiecie, podczas takich dziewięciu miesięcy, no człowiek naturalnie zastanawia się, czy nie wywala właśnie czasu w piach, czy to dokądś prowadzi. Dokładają się do tego wszystkiego trzy aspekty. Twoja sytuacja w życiu, twój wiek i twoja mentalność. Sytuacja w życiu. Mam na myśli materialne bezpieczeństwo. Po jednej stronie skali macie rodziców, którzy są milionerami, utrzymują cię, zostawią ci to wszystko, nie musisz się do końca życia martwić. Gdzieś w środku skali są jacyś bliscy, którzy w razie porażki przyjmą cię do garażu, a na końcu skali jesteś Oliverem Twistem, nie masz się do kogo zwrócić po pomoc. Jeśli chodzi o czystą kalkulację, no to wiadomo, że większe ryzyko mogą podejmować ci, którzy mają bezpieczniejszą sytuację. Ale z kolei Oliver Twist nie ma nic do stracenia, więc mentalnie czuje, że może podjąć większe ryzyko. Plus ma większą motywację do działania. Wpływ ma też twój wiek, ile czasu zostało ci do końca i też z biegiem życia mamy z reguły coraz więcej obowiązków i więcej osób na nas polega, więc ryzyko rośnie. Tak więc jak widzicie, ten wykres nie może być jednoznaczny, bo każdy będzie miał swoje personalne podejście, które zależy od naszej mentalności. Żyjemy w czasach, które oferują stałą pracę na etacie i tym samym względne poczucie bezpieczeństwa. Ale nosimy pomiędzy uszami mózgi ukształtowane w czasach, gdy nie było lodówek, pożywienie trzeba było zdobywać z dnia na dzień. Na życie bez etatu patrzę trochę jak na tego człowieka, który nie wiedząc, co przyniesie jutro, codziennie musi szlifować zdolność przetrwania. Z tą różnicą, że w naszych czasach ma szansę zdobyć niesamowitą lodówkę. I dobrze, moi drodzy, przechodzimy do ostatniego kroku. Trochę innego niż wszystkie. Kroku, który nazwałem magia działania.
Słuchajcie, wierzę w jedną rzecz, że gdy coś naprawdę chcemy zrobić i się w to w stu procentach zaangażujemy, to wszechświat chce nam pomóc. W moim doświadczeniu objawia się to w niewytłumaczalnych zbiegach okoliczności. Paulo Coelho też w to wierzy. Ale dla bardziej sceptycznych przeanalizujmy sobie trzy koncepty, które mogą mieć na to wpływ. Pierwszy to powierzchnia szczęśliwych trafów. Sprawa, sprawa prosta, im więcej energii i przestrzeni damy naszemu nowemu przedsięwzięciu, tym większa szansa na szczęśliwe trafy, zbiegi okoliczności, po prostu statystycznie, bo większy stosunek tego projektu jest w naszym życiu. Rzecz druga to siatkowaty układ aktywujący. To jest taka sieć neuronów w naszym mózgu, która stoi na straży tego, co dopuszczamy do świadomości. I teraz jak my sobie obierzemy jakiś cel i zaczniemy działać w jego kierunku, to więcej bodźców z tego obszaru będzie dochodzić nam właśnie do świadomości za pomocą tego układu. Najbardziej znanym przykładem tego jest, kupujemy czerwony samochód, nagle na ulicy widzimy dużo więcej czerwonych samochodów. I trzecia rzecz to inspiracja, inspirowanie innych. Wiecie, świat jest w swojej naturze nieobliczalny, jakby nikt nie wie, co tutaj tak naprawdę robimy, wszyscy w końcu zginiemy, więc gdy widzimy kogoś, kto idzie w jakimś kierunku z entuzjazmem, z energią, chwyta stery w ręce, to nas to inspiruje i w ten sposób przyciągamy do siebie innych ludzi, którzy nam jakoś pomagają. To są te zbiegi okoliczności w jakimś kolejnym wydaniu. U mnie na przykład y, kolejnym takim projektem, właśnie taką dźwignią, którą sobie tworzę. Zawsze mnie ciekawiło robienie gier komputerowych, więc stwierdziłem, że spróbuję. I gdy powiedziałem o tym pierwszy raz w takim podcaście, który prowadzę, to zgłosił się do mnie chłopak, że chciałby robić efekty dźwiękowe do tej gry. No więc sprawdziliśmy się nawzajem, się okazało, że super, więc ludzie, to jak twoja energia wpływa na ich energię, też może się przyczyniać jako trzeci składnik do tego naszego ogólnego, ogólnej pomocy wszechświata. Sto lat temu natknąłem się na taki esej zatytułowany Reality has a Surprising Amount of Detail o budowaniu schodów. Jego główna idea wryła mi się niesamowicie w pamięć, że dopiero gdy zaczynamy działać, ujawnia się przed nami świat, o którym nigdy byśmy nie pomyśleli. To dlatego z tyłu notatników, o których wam już dziś opowiadałem, umieściłem ten cytat Goethego. Moi drodzy, dziękuję bardzo za uwagę. Trzymam za nas wszystkich kciuki, bo tak naprawdę im więcej w Polsce przedsiębiorczych ludzi, którzy coś tworzą, którzy zatrudniają potem nowe osoby i tak dalej, tym lepiej dla naszego kraju, lepiej dla naszej gospodarki, dla naszej innowacyjności. Więc yy, działajmy jak możemy. Jak nam się nie uda, to przynajmniej róbmy nasze życia. <laughs> Ostatnio miałem rozmowę na podcaście z Karolem, czy yy, proszenie o subskrypcję coś daje. I chcę dzisiaj to sprawdzić. Mam cel na ten rok, żeby dojść do stu tysięcy subskrybentów. Nawet sobie zrobiłem taki, yy, jak to się nazywa, symulakrum. Sympathetic Magic. Więc jeśli o, lubisz to, co robię, yy, to, to zasubskrybuj właśnie i, yy, i dążę do, dążę do tego. Trzymajcie się.